Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, są chwile każdego człowieka, które zawsze i na długo pozostają w pamięci. Na pewno jest to narodzenie dziecka, pewnie ślub, co dla niektórych, pewnie nie dla wszystkich, ale dla żołnierza rzeczywiście moment wstąpienia do służby, a nie wiem czy nie bardziej, bo jeszcze nie było mi to dane, moment, kiedy z tym mundurem trzeba się rozstać, są dniami szczególnymi. I taki dzień dzisiaj, Darku, jest Twoim udziałem. Spędziłeś w wojsku ponad 30 lat. Dla tych, którzy Darka nie mieli jeszcze okazji poznać, chcę powiedzieć, że rozpoczął od studiów w Wyższej Szkole Artylerii w Toruniu. Następnie związał tak naprawdę swoje wojskowe życie po połowie. Część z administracją wojskową, a tą pierwszą część z pierwszą dywizją zmechanizowaną. Na początku w Legionowie, później od 2006 roku bodajże tutaj, czy wcześniej chyba od 10 któregoś roku, tutaj na miejscu w Ciechanowie. W pułku artylerii mieszanej, a później zmiana nazwy na pułk artylerii. Tego pułku dzisiaj nie ma i pewnie dlatego z artylerzysty musiał stać się administratorem. Administratorem dobrym, bo wyniki, które osiąga Wojskowa Komenda, o tym jednoznacznie wskazują. Darek podjął sam decyzję, że czas coś w swoim życiu zmienić. To jest jego suwerenna decyzja. Nikt go do tego nie zmuszał, nikt go do tego nie przekonywał. No chyba że żona, o czym nie wiemy. Być może gdzieś tam mu szeptała za uchem, że może dać szansę komuś innemu. Tak się w każdym razie stało, że Darek taką decyzję podjął i z dniem 31 stycznia odchodzi. Darku, życzę Ci, żeby to nowe życie cywilne było dla Ciebie nowym wyzwaniem, żebyś potrafił się w tym życiu odnaleźć, żebyś, jak to mówią niektórzy, nie skapciał tam gdzieś w domu, nie daj się podporządkować od razu od samego początku małżonce, szanuj oczywiście to, co żona do Ciebie mówi, ale również staraj się realizować swoje pasje, swoje hobby, to, co lubiłeś i to, co lubisz. Witałeś przewodniczącego Związku Zawodowego Żołnierzy Rezerwy, czy byłych żołnierzy zawodowych. Być może to też jest jakiś tam etap, gdzie mógłbyś swoją wiedzą i doświadczeniem służyć. Ja ze swojej strony w imieniu własnym, w imieniu wszystkich tutaj obecnych komendantów, a zapewne wszystkich tych, którzy dzisiaj tutaj są, ale pewnie i tych, którzy z różnych przyczyn, których dzisiaj tutaj nie ma, chciałbym Ci za te wiele lat służby bardzo, bardzo gorąco i bardzo serdecznie podziękować.
Pewnie żadne słowa nie są w stanie oddać tego, co byśmy tutaj chcieli wszyscy powiedzieć, bo pewnie moglibyśmy mówić i godzinę, i dwie o Twoich dokonaniach, o tym, ile to trudu, ile wyrzeczeń, ale to najlepiej to Ty wiesz i Twoja rodzina, jak to wszystko wyglądało. Dziękujemy Ci, że oddałeś tutaj serce, część swojego serca, bo pewnie nie całe, dla Ciechanowa. Ja przyznam szczerze, nie wiem, skąd pochodzisz, czy z tego terenu, czy nie, ale na pewno tutaj się związałeś, od lat tutaj mieszkasz i zapewne tutaj w dalszym ciągu pozostajesz. Chcę Państwu powiedzieć, że takim jakby ukoronowaniem kariery Darka tutaj w Ciechanowie była wizyta wicepremiera, ministra obrony narodowej pana Tomasza Siemoniaka w Wojskowej Komendzie Uzupełnień. I to chyba jest takie ukoronowanie Twojej kariery, bo nieczęsto taka instytucja jak Wojskowa Komenda, ale myślę, że nie tylko Wojskowa Komenda, może gościć w swoich progach wicepremiera rządu Rzeczypospolitej Polskiej. Ty miałeś ten zaszczyt i honor, że pełniłeś funkcję gospodarza tego spotkania i za to również chcę Ci bardzo serdecznie podziękować, bo to wszystko bardzo fajnie z naszego punktu widzenia żołnierskiego bardzo fajnie wyszło.
Ja przede wszystkim chciałbym podziękować wszystkim tu obecnym, którzy są, bo wszyscy pomagali mi w realizacji tych zadań, za które byliśmy oceniani podczas różnych kontroli, wizyt, ale nie tylko, bo to nie jest najważniejsze. Podczas wykonywania tych zadań, które mają jakiś wpływ na realizację takich spraw bieżących, które nie zawsze są postrzegane i dostrzegane. I zawsze mogłem się zwrócić do samorządów, do pana starosty, do pana prezydenta o pomoc, do wójtów z terenu i zawsze tę pomoc uzyskiwałem. I było mi łatwiej. Czyli to nie jest tylko mój sukces. To jest sukces wszystkich. Szczególnie tu chcę podziękować pracownikom, no bo <clears throat> tak zawsze się mówi, że szef jest mądry mądrością swoich podwładnych i oni pracują na niego, ale to jest prawda. To jest prawda. Uwierzcie mi, że to jest prawda. Wiem to z tego swojego doświadczenia. Szef nie zawsze na wszystkim się musi znać. Ale jak ma mądrych doradców, to są i mądre decyzje, i mądre sprawy, i kontrole, które przeżywaliśmy. Także, drodzy Państwo, pracownicy WKU, moi współpracownicy, dziękuję Wam bardzo. Naprawdę dziękuję.
Pragnę życzyć sobie, kadrze zawodowej, pracownikom Korpusu Służby Cywilnej Wojskowej Komendy Uzupełnień w Ciechanowie, wojskowym komendantom uzupełnień, zaproszonym gościom owocnej i udanej współpracy.